Cześć moje drogie osoby spod znaku wagi, witam Was serdecznie, zapraszam Was oczywiście na cotygodniową porcję naszych horoskopów. Zobaczymy, co tarot snów pokaże nam w tym tygodniu, czego możecie się spodziewać i co z nich, e, tych kart układu wyniknie. Bardzo dziękuję za to, że jesteście, no i miło, że komentujecie. No i tak, co mają single? Giermka buław. Osoby zajęte, kochanków, osoby szukające pieniędzy, pracy, król buław, osoby mające pracę, dziewięć mieczy, dziesiątka mieczy na finanse, kapłan na atmosferę całego tygodnia, no i zdrowie dziewięć pucharów. A więc układ jest troszkę mieszkany, napięty w pewnych aspektach, a na finanse dosyć newralgiczny, taki ciężki. Ale do tego dojdziemy. Zaczynamy od giermka buław. Jeżeli szukamy teraz miłości, to mogą nam się trafiać młode, młodsze osoby, które po prostu będą nami zainteresowane. Nowa energia, nowy początek. Możemy też poznawać ludzi na kursach, gdzieś, gdzie się uczymy, w bibliotece, w miejscach takich naukowych. No i generalnie fajna karta, bo spontaniczna, mówi o romansie, o jakiejś namiętności, pasji, znajomościach, które mają początek i które wymagają jakiejś pracy, choć tutaj ta żywiołowość może być wznoszącą i opadającą jednocześnie. Natomiast jeśli mamy kogoś, mamy kochanków, piękna karta na miłość. Tutaj w tych pięknych aspektach możemy się zbliżyć do kogoś, możemy poczuć miłość do drugiej osoby, możemy też poczuć, że jesteśmy kochani. Karta tutaj pojednania, ponownego takiego zauroczenia, ale też jakichś trudnych wyborów, tak? Możemy stać przed wyborami. I co jest najprostszym aspektem tej karty? A więc kierowanie się tym, co mówi nasze serce. Czyli jeżeli mówi, że powinnaś, powinieneś walczyć o tę relację, walcz, ale jeśli nie czujesz tego, no to się wycofaj, dokonaj właściwego wyboru poprzez to, co podpowiada ci serce. Natomiast król buław z kolei na aspekt poszukiwania pieniędzy, pracy jest bardzo fajną kartą motywującą. Osobiście uważam, że jest bardzo dobrą kartą, bo niesie informację, że możemy zdobyć właściwie wszystko dzięki sile, determinacji, dzięki zaangażowaniu. I tu warto się wykazać, tak? Możemy też być pod takim obstrzałem wymagań, które jeśli spełnimy, to osiągniemy wysoką pozycję i no, lepsze pieniądze. Natomiast jeśli mamy pracę, to będziemy się czegoś bać, bo dziewiątka mieczy to lęki, strachy, cierpienia, okrucieństwo, które sami sobie zadajemy, bo zbyt mocno na przykład o kimś, o czymś myślimy w danym momencie. No i przejaskrawianie tutaj pewnych zdarzeń może być naszą piętą achillesową, co powodować będzie, że będziemy ciągle żyć w napięciu, a nie rozwiązywać swoje problemy. Tak więc strach niestety może mieć wielkie oczy, ale jesteśmy w stanie sobie z tym poradzić w sposób racjonalny. Musimy sobie tłumaczyć pewne kwestie na spokojnie, a nie tylko się bać. To jest dosyć ważne. Najbardziej newralgicznym punktem, tak jak mówiłam, jest finan- są finanse i te tutaj są sponsorowane, jak kolokwialnie mówiąc, przez dziesiątkę mieczy, czyli tendencję spadkową. Uważajmy na nagłe załamania, wypadki, wydatki, nieprzyjemne zdarzenia, które prowadzą do zmiany statusu i do takiej dziury finansowej, gdzie nagle coś trzeba opłacić, nagle coś tracimy. Potem to się wyrówna, ale jednak jakiś cios może tutaj być, a więc uważajmy na to też, na co się decydujemy na przykład, tak, żeby potem, bo czasami możemy się zdecydować na, na jakąś inwestycję, z której się już nie da odkręcić, tak, zakupić jakiś towar, którego już nie zwrócimy, e, więc żeby to nie było dla nas stratą. Natomiast atmosfera całego tygodnia to kapłan, karta rady, karta sugestii, e, tak więc e, ktoś może nam dać radę lub my powinniśmy szukać jakiejś rady w danej kwestii. Karta spokoju, wiary i pokory, e, która powinna nami kierować w danej i każdej sytuacji w tym tygodniu. Natomiast zdróweczko, dziewięć pucharów, e, jest to karta oczywiście wskazująca na zabawę, świętowanie. Możemy świętować też dobre wyniki, wbrew pozorom, coś dobrego się wydarzy, rekonwalescencja, siła, witalność, dobry humor, ale uważajmy na zabawę i celebrację po prostu, bo możemy coś, no, tutaj zrobić takiego, że ten żołądek, wątroba, brzuch może źle funkcjonować. Uważajmy na trunki wysoko wyskokowe, no i generalnie na biesiadowanie, bo może nam to zaszkodzić. Natomiast zwróćmy dodatkowo uwagę na układ hormonalny, tutaj układ moczowo-płciowy, nerki i odpowiednie nawadnianie. To też świetny moment, by zrobić na przykład badania okresowe, ale ogólnie jest to bardzo miła, fajna taka karta, która daje pozytywne znaczenie i tego bym się trzymała. Tak więc daję, dacie radę. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam i przechodzimy dalej do skorpionów. Witam serdecznie, drogie skorpiony. Cieszę się, że jesteście. Fajnie, że jesteście. I już patrzymy, drogie skorpiony, co u Was się wydarzy. Cieszę się, że tutaj piszecie, komentujecie i bywacie na kanale. Już patrzymy, co dla Was. I tak, single. <clears throat> Single mają wędrowca, osoby zajęte trzy buławy, osoby szukające pieniędzy pracy cztery buławy, siedem denarów dla osób mających pracę, finanse, drzewo życia, Pustelnik w aspekcie oczywiście tutaj atmosfery tygodnia i pięć denarów na zdrowie, a więc jakieś wydatki Was czekają, może nawet troszeczkę straty. Ale przejdziemy do tego. Zaczynamy od singli. Single ruszają z wędrowcem, beztroską, lekkością. Możemy poznawać ludzi w trakcie podróży, wycieczki, ruchu, zwykłego spaceru, przez internet. Jest to karta popularności wśród młodszych osób, gdzie możemy doświadczać czegoś nowego, innego. Raczej karta powierzchownych, lekkich znajomości, poszukiwania siebie i przekraczania jakichś granic. Natomiast jeśli mamy kogoś, to mamy trzy buławy, karta perspektyw, zadowolenia, realizacji planów, w ogóle planowania z odpowiednią wizją, nastawieniem, karta podróży, planowania ich oczywiście, projektowania aspektu, na przykład zmiany miejsca zamieszkania. Jest to bardzo dobra karta, jeśli chcemy też zmienić tutaj cokolwiek. No i będziemy zadowoleni z tego, że razem spędzamy czas. Tutaj dużo wolności we dwoje się pokazuje, czyli że na przykład możemy beztrosko gdzieś się udać i właśnie cieszyć sobą, czy na łonie natury, czy po prostu we własnym towarzystwie. Bardzo fajna karta, namiętna, taka pełna ciepła i pasji. Natomiast aspekt oczywiście czwórki buław na poszukiwanie pieniędzy pracy jest kartą oczywiście świętowania, zadowolenia, zwycięstwa na, na polu tutaj finansowo-zawodowym. Otworzą się przed nami drzwi nowych, wspaniałych możliwości, dobre umowy, dobre perspektywy, no i ludzie pozytywnie nastawieni do nas, którzy będą chcieli z nami współpracować, czy nam pomagać po prostu. Natomiast tutaj mamy już inną energię dla osób, które mają pracę. Siódemeczka denarów, jakieś spowolnienie, opóźnienia, straty czasem, niemożność otrzymania od razu zapłaty za czegoś, za coś, tak. Tutaj jest ten aspekt, co zasiejesz, to zbierzesz, a więc w tym tygodniu musimy uważać na to, jak postępujemy, bo dalej po prostu zbierzemy jakieś tego efekty. Uważajmy też na stosunki z innymi, bo ktoś surowo nas może ocenić lub my zbyt wyniośle będziemy podchodzić do pewnych osób czy sytuacji. Natomiast te finanse, drzewo życia, cokolwiek się dzieje, dzieje się dobrze, a więc karta dostosowywania się do tego, co się obecnie ma wydarzyć i co się dzieje. Tak, czyli ci, którzy mają tą pozytywną energię, no to powinni z niej korzystać i cały czas działać dla własnego dobra, ale jeśli mamy problemy, kłopoty, to nie załamujmy się tym, działajmy także dla własnego dobra i nie użalajmy nad tym, że coś nam przeszkadza. Po prostu szukajmy intensywnie nowych rozwiązań i miejmy świadomość, że w jakimś sensie jest to część naszego życia, które ma nas czegoś nauczyć i wskazać pewne dodatkowe informacje. Natomiast atmosfera całego tygodnia to pustelnik. Możemy czuć się osamotnieni, możemy czuć, że generalnie no, jakby wszystko jest na naszych barkach, ale my też możemy uciekać od ludzi, po prostu szukając dla siebie takiego wolnego miejsca, czasu, spokoju i nie bójmy się tej samotności, bo ona ma nas doprowadzić też do pewnego rodzaju oświecenia w danej sferze. Natomiast piątka denarowa na zdrowie jest kartą straty, no więc możemy ponieść jakąś stratę, wydatek w związku z leczeniem. Może dotyczyć leków, jakiegoś lekarza, terapii. Czasami jest tak, że bierzemy jakieś leki, sobie wykupimy więcej wcześniej, tak, a okaże się, że zupełnie za jakiś czas przychodzi ten moment do zmiany, tak, i tamte leki no, w jakimś sensie już są stratą, tak. Czy jakaś terapia, czy, jakieś, czy jakaś nawet porada może się okazać śmieciową, za przeproszeniem, bo jednak spotkamy się z czymś, co nam otworzy tutaj oczy. Natomiast pewne rzeczy można jeszcze nadrobić i karta o tym mówi, żeby nie skupiać się właśnie na tej stracie. Czasem jest to karta po prostu utraty zdrowia czasowego, tak, czyli spad, spadku tutaj po prostu sił witalnych. Uważajmy na własne emocje, na sprawy gastryczne, przemianę materii i jest to czasem karta problemów z rękoma, ale też i rodzaju jakiegoś unieruchomienia w danym momencie. Natomiast tak jak mówię, gdzieś tam jakaś strata może być, która za jakiś czas będzie stratą do odrobienia, tylko to będzie zależało właśnie od nas, jak do tego podejdziemy. Tak więc tutaj trzymajcie się, wszystkiego dobrego, pozdrawiam. I przechodzimy dalej do osób spod znaku Strzelca. Witam serdecznie, drogie Strzelce. Cieszę się, że jesteście. Zapraszam Was oczywiście na wspaniały horoskop. Zobaczymy, jak on będzie się przedstawiał. I już patrzymy, jak karty się ułożą dla Was, czy będą pozytywne, ostrzegawcze, a może takie, które Wam się bardzo spodobają, bo układ będzie idealny. Już patrzymy.
Single, gwiazda, osoby zajęte, as denarowy, osoby szukające pieniędzy pracy, rycerz pucharów, dwa denary dla osób mających pracę, finanse, cztery miecze, atmosfera tygodnia, e, królowa pucharów i król denarów w aspekcie zdrowia, więc układ jest niezły, chociaż są tu aspekty nieco spowalniające. Macie piękne karty na e, uczucia i to jest niesamowite. Single powinni być zadowoleni. Karta gwiazdy, spełnienia oczekiwań, spełnienia marzeń. E, no, przy tej karcie często się mówi, że uważaj, o czym marzysz, no ale generalnie jeśli chcemy spotkać kogoś wymarzonego, konkretnego, to los może nam to umożliwić. Również jest to karta na przykład powrotu kogoś, o kim marzyliśmy, tak chcieliśmy, żeby się do nas odezwał, żeby się coś wydarzyło. Karta pokazywania się, piękna karta artystyczna, kreacji, zabłyśnięcia w otoczeniu, a więc nie chowajmy się w domu, wychodźmy, pokazujmy i rezonujmy z otoczeniem, przekazując tą bardzo dobrą energię, a możemy być pewni, że wydarzy się coś fajnego, wspaniałego. Natomiast jeśli mamy tutaj kogoś, mamy asa denarowego, as inwestycji, może być inwestycja w nowy dom, zakup, samochód, tutaj wiadomość o ciąży, może być właśnie inwestycja w, w powiększenie rodziny, tak czy owak działanie na korzyść rodziny, budowanie jej, nowe aspekty, nowe struktury, nowe zadania, nowe aspekty takie wzmacniające, no i takie też stabilne, tak więc możemy czuć, że budujemy coś na bardzo konkretnych filarach, gdzie będziemy czuć tą właśnie stabilizację. Natomiast jeśli mamy ochotę szukać pieniędzy pracy, to rycerz pucharowy jest oczywiście aspektem powrotów jakichś do sytuacji przeszłościowych. Możemy wracać do pomysłów ludzi, no tutaj zdarzeń, które mogłyby nam pomóc na przykład w uzyskaniu lepszego zatrudnienia, ale musimy uważać na te aspekty, które nam już się nie sprawdziły, bo niestety może coś wrócić do nas. Musimy uważać też na ludzi, na czcze obietnice, bo coś może pięknie być przedstawione, ale niestety w-, sytuacja jakaś się powtórzy i nic z tego po prostu nie wyniknie. Natomiast dwójeczka denarów jest dla osób, które mają pracę. W tym tygodniu będziecie balansować, łączyć różne obowiązki, wiadomości, układy. E, możecie w ogóle otrzymać coś dodatkowego, co będzie wykładnią waszych możliwości i finansowych. E, możecie po prostu dorabiać sobie też, tak, jakby, bo to jest też karta właśnie dodatkowych tutaj finansów, czy, czy właśnie obowiązków, które sprawią, że te finanse będą lepsze, ale generalnie będziecie musieli balansować, koordynować pewne działania, łączyć przeciwieństwa, by odpowiednio zyskać harmonijną całość. Natomiast Finanse, czwóreczka mieczy, no jakiś zastój, no karta snu. Nie jest to dobra karta na inwestowanie, na przykład jeżeli czekamy na decyzję kredytową, no to ona się jeszcze przedłuży, coś stanie w miejscu i generalnie te finanse będą wymagały jakiegoś tak zwanego odpoczynku, takiego znieruchomienia, przeczekania. Po prostu teraz mocno aż tak nie inwestujemy w pewnych kwestiach, to też może być wydatek w kwestii zdrowotnej. Natomiast Królowa Pucharów jako atmosfera, bardzo dobra karta czułej, miłej, serdecznej i szlachetnej kobiety, która może nam pomóc w danej sytuacji i która może nam coś zaproponować. Atmosfera pomocy, czułości, empatii, propozycji i dobrych wiadomości. A zdrowie to król tutaj oczywiście denarowy, inwestycje, a więc będzie trzeba tutaj załatwić lepszego lekarza, może lepszą pomoc, badania, operacje. Tak czy owak te finanse odegrają bardzo dużą rolę. Jest to karta inwestycyjna, ale taka, która się zwraca, czyli zapłacimy, ale też otrzymamy rzetelną, konkretną i bardzo dobrą pomoc, tak? Bo to jest król denarowy, to jest pomoc profesjonalisty, czyli osoba, osoby, która nas nie oszuka i która wie, czego chce i co robi tak naprawdę tym samym. Zwróćmy uwagę na gastrykę, przemianę materii, układ w ogóle tutaj metaboliczny, coś będzie wymagało ustabilizowania, ale też jest kartą w ogóle dobrego humoru, dobrego samopoczucia, no i takiego poczucia, że, że idziemy w dobrą stronę, a więc tutaj nie powinno być żadnych chwiejności w sferze na przykład emocjonalnej, tak, ani jakiegoś rozjuszenia w nerwach. Bardzo fajny układ mimo wszystko. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jakby co, piszcie. Dziękuję za uwagę. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Hej.